Dzień dobry. Ja bym poprosił lawasz mieszany, sosy też mieszane. No to mamy tego malutka, no. I to dosłownie malutek. Chyba jeden z mniejszych kebabów, jaki jedliśmy. Tu z lewej strony to, co prześwietlone, to jest sałata jak coś. Smacznego życzę. Ale czosnkowy, ja pierdzielę. Czy to cały smak kebaba jest zabity właśnie? No mięso wygląda jako tako, jest bardzo cienko pokrojone. Ale Jezus Maria, ale będzie ode mnie czosnkiem. Ramba. Ale ostry. W sensie ten sos czosnkowy jest taki, taką siekierą. Dobra, kompozycja jest w miarę fajna, bo tego mięsa wydaje się dużo. Na razie. 4/5 mięsa bym tu powiedział, że jest w tym kawałku akurat, nie? Więc to wygląda całkiem dobrze. Ale smak jest taki zabity tym czosnkiem. I powiem wam, że patrzcie, ile tu tego mięsa. Kurczę, no pierwszy rzut, pierwszy strzał był taki nie do końca zadowalający mnie, a tutaj, no powiem wam, że wow. I naprawdę to mięso fajnie smakuje. Wszystko tu się dobrze zgrywa. Nie wiem, jakie tu mam mięsa, ale jeśli mi pomieszali wszystkie mięsa, jakie mają, to wow. Gdyby nie ta cena, to by to naprawdę było bardzo wysoko na liście. Ale cena zbija bardzo mocno. Patrz, ile tu jest mięsa cały czas. Non stop jest mięso. I to nie mało. Chyba jest jeden kebab, który ma największe proporcje mięsa do sałaty. Dobra, sprawdźmy to, jak to wygląda od środka. O, jak ładnie zawinięty, wow. Podsumowując, sosy. O Jezu, sosy. O sosach to można pewnie książkę napisać. Bo pierwsze, co się rzuciło w oczy, to sos czosnkowy, który był, o Jezu, przemocny, za mocny, stanowczo za mocny ten sos był i za dużo. Lawasz, bardzo spoko, nic nie haratało podniebienia, więc na plus, jak zawsze. Mięso. Mięsem jest problem, bo nie wiem, jakie mięso dostałem, bo wziąłem mieszane, <clears throat> no ale ogólnie mięso na plus, duży plus. Warzywka były też dosyć ciekawie zrobione, przez całą długość ciągnęły się na jednej ze ścian i dzięki temu w każdym momencie coś tam dodatkowo chrupało świeżego. Także dosyć spoko, dosyć spoko. Ogólna ocena? Cena dużo zbija. Za takiego maluszka 37 zł. 7,5. Oh. Jezus Maria. Świata Bożego nie widziałem poza tym lampem.